Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Daniel i jego kuźnia drukarek 3D. Zeskanuj kod QR lub kliknij w link w opisie filmu, aby odwiedzić jego sklep. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj 14 część artykułu o Dzieciach Imperatora. Mamy na tapecie ich słynne kampanie, w których brali udział. Kolejną kampanią jest wymarcie Katarian. To jest nieznany rok, to jest 30. milenium. Wymarcie obcej rasy katara, katara było brutalną kampanią prowadzoną wobec podludzkiej cywilizacji, która ewoluowała w czasie ery walk, w układzie Kenuit. Cywilizacja ta odwróciła się od czystości ludzkiej formy i towarzystwa ludzkiego rodzaju, napotkani po raz pierwszy przez flotę dzieci imperatora swym zachowaniem. Zdawali się wskazywać, że uległość systemu wobec imperium może zostać osiągnięte, tylko be, może zostać osiągnięte bez rozlewu krwi. Pierwotny brak oporu błyskawicznie jednak się pogorszył, gdy tylko przekazano Katarianom oczekiwanie oficjalnego złożenia hołdu, niedługo pojawił się pojedynczy okręt wojenny, który zniszczył lekki krążownik Lokrian, nim samemu został uszkodzony i zmuszony do wycofania. Po tej prowokacji porucznik dowódca Abdemon nakazał inwazję na największe z katarańskich miast, które tylko augury imperialnej floty zdołały wykryć. Po orbitalnym bombardowaniu, które otwarło górne poziomy metropolii dzieci imperatora, przystąpiły do desantu. Spodziewali się, że napotkają masowy opór o ludności wobec swojej inwazji. No, zamiast tego naprzeciw nich stanęli tylko wojownicy, odziani w dziwne pancerze wykonane z egzotycznego metalu, dzierżący ceramiczne topory o ostrzach przypominających liście, włócznie o plazmowych grotach, które płonęły gorącem słońca i miecze z czarnego szkła, które ceramit cięły już od najdelikatniejszego pociągnięcia. Umiejętności, z jakimi Katerianie władali swą bronią, były oszałamiające nawet dla dzieci imperatora. Mimo wszystko, po śmierci setek swych wojowników, w zdawałoby się szalonych, jak i oszałamiających atakach, przedstawiciele dyplomatyczni ponownie zaproponowali rozejm i obrady. Zaoferowali, by wojnę rozstrzygnęli wybrani czempioni obu stron. Po walce zwycięzca miał zdobyć laury nie tylko dla siebie, miał również przynieść wiktorię swej cywilizacji. Dowódca Abdemon zgodził się, choć to niewiarygodne, i postanowił, że osobiście stanie w szranki jako przedstawiciel imperium. Wojownicy walczyli do chwili, w której obal byli pokryci krwią, żaden jednak nie chciał ustąpić. Ostatecznie to Astartes zdołał przełamać obronę przeciwnika i zadać mu śmiertelny cios. Po klęsce swego wybrańca katarańscy dyplomaci zarządzili, że ma się znać, że ma się stać znanym fakt, że ich lud został pokonany przez przeciwnika, równego w honorze, lecz lepszego w sztuce wojny. Po tym obwieszczeniu przywódcy cywilizacji rzucili się na swoje własne miecze na oczach szokowanych dzieci imperatora. Na przestrzeni wszystkich ich ziem ludność poszła w te ślady i miasta stały się niczym więcej tylko rozległymi grobowcami. Choć niektórzy radziliby rozszabrować niezamieszkałe światy i rozpocząć proces repopulacji, porucznik dowódcy Abdemon wraz ze swoim Astartes, swoimi Astartes odmówili, dekretując, że planeta Kataran stanie się do od tej pory światem cmentarnym. Miasta pozostać miały nietknięte, dopóki nie odmieni ich czas, a ciała ich twórców nie zmienią się w pył. Jedynie część relikwii poległych zebrano. Aby Katara, zdołali, by zostali, by Katara zostali zapamiętani jako honorowi przeciwnicy. Ciekawe, czemu nie przejęli ich technologii, skoro była taka fajna. Pacyfikacja Szrawan to jest połowa lat 800. milenium. Połączona operacja wymuszenia uległości, przeprowadzona przez połączone siły legionów dzieci imperatora, żelaznych wojowników, imperialnych pięści i wilków Luny przeciw rasie Zinos nazywanej Badun zamieszkującej planetę Szrawan. Na starte z Perturabo zdobyli wspaniałe zwycięstwo. Osiągnęli wspaniałe zwycięstwo, szturmując ostatni bastion na Badun, przełamali obronę i utrzymywali zdobycze, podczas gdy pozostałe legiony zajmowały się miastem u podnóża twierdzy. Podczas uczty z okazji zwycięstwa Horus ogłosił Perturabo największym spośród mistrzów walki oblężniczej w historii Wielkiej Krucjaty. Później Fulgrim zapytał swego brata Dorna, czy ten myśli, że chociaż mury imperialnego pałacu zdołałyby przeciwstawić się żelaznym wojownikom. Dorn odpowiedział, że według niego odpowiednio zaplanowana obrona może być odporna na dowolny atak. Na te słowa Perturabo wpadł w szał i zaczął ciskać wrogala wyssanymi z palca oskarżeniami. Od tamtej chwili rozmawiali bardzo rzadko, a ich legiony, aż do zakończenia Wielkiej Krucjaty, nie służyły już w tych samych kampaniach. Podbicie Molech 869 rok 30 milenium, podbicie nowo odkrytego świata rycerskiego Molech, było monumentalnym przedsięwzięciem. Dowodzona osobiście przez imperatora, kampania była ogromną, połączoną operacją, w której wzięło udział kilka z legiony Astartes, włączając w to dzieci imperatora, wilki Luny, mroczne Anioły i białe szramy. Ponadto w skład sił operacyjnych wchodziło kilkaset tysięcy żołnierzy Imperialnej Armii, wkład z Mechanicus e, i kohorty z Legior Titanicus. Po zwycięstwie planetarnym gubernatorem obrano Cypriana Divine z Rody Divine. Od imperator poprowadził zaś kilku swoich synów do ukrytego pod ziemią portalu Osnowy, gdzie samotnie wszedł do jego wnętrza. Tam w Królestwie Chaosu paktować miał z rujnującymi potęgami. Gdy powrócił, władca ludzkości wydawał się wyraźnie starszy, jednak niesamowicie potężniejszy. Rychło po tym wydarzeniu imperator stłumił w umysłach swych prymarchów wspomnienia o Molech i o tym, co zobaczyli przed portalem. Na samej planecie założył potężny garnizon złożony z ponad stu pułków imperialnej armii, trzech kohort Legio Titanicus, i oddziałów kosmicznych Marines. Miał on strzec sekretu portalu osnowy na Molech. Pacyfikacja Układu Shero połowa lat dziewięćsetnych 30 milenium po połączonej kampanii wymuszającej posłuszeństwo Układu Shero przeprowadzonej przez połączone siły Legionów Dzieci Imperatora, Imperialnych Pięści i Władców Nocy, ich trzech prymarchowie, ich trzej prymarchowie spotkali się, by celebrować zwycięstwo. Gdy świętowanie dobiegło końca, Konrad Kurze Dostał jeden, jednego ze swoich ataków, które nawiedzały go dość często. Fulgrim ruszył bratu na pomoc. Ten zwierzył się Feniksowi ze straszliwych obrazów, które widywał: śmierci własnej z rąki ojca, śmierci wielu prymarchów wynikającej z bratobójczych walk, z tego, że światło imperatora rozjaśniające jego ojczysty świat miało być zagładą planety. Zaniepokojony tymi strasznymi wieściami, Fulgrim postanowił zwierzyć się Dornowi. Rogal, pełen sprzeciwu wobec tego lekceważenia i ojca, skonfrontował się z Konradem. Rychło potem prymarchę imperialnych pięści odnaleziono nieprzytomnego, krwawiącego z ogromnych jam w torsie, z których ewidentnie wyrwano mu ciało. Nad nim wkucki, wisiał łukając, nocny łowca w swojej własnej, bladej osobie. Nęka, nękanego poczuciem winy i nienawiścią do samego siebie, kurzego, wzięto w areszt i zesłano do jego komnat. Pozostali prymarchowie postanowili uradzić cóż potem. Cóż, cóż począć względem ich głęboko porytego brata? Gdy wiele godzin później narada zakończyła się, odkryto, że nocny łowca zbiegł, a mająca nad nim czuwać Gwardia honorowa imperialnych pięści została wyrżnięta w pień. Nim Fulgrim i Rogal ruszyli w pogoń, Konrad wraz ze swoim legionem zniknął w Osnowie. Oczyszczenie 28.3 Laeran, to jest około roku zerowego, czyli o roku pierwszego pierwszego milenium. Krótko po przejściu na własną rękę w udziale w Wielkiej Krucjacie 28 Flota Ekspedycyjna napotkała nieznaną dotychczas wężową rasę, która sama siebie nazywała Laer. Analizy i przesłuchania pojmanych zwiadowców i emisariuszy wykazały, że zasiedlają oni jeden układ gwiezdny, a w nim jedną tylko planetę zwaną Laeran, oficjalnie oznaczoną 283. Mimo tego wykazywali się potencjałem, który czynił z nich wymagającego przeciwnika. Tak jak dzieci imperatora, gadziny ponad wszystko ceniły perfekcję we wszystkich aspektach cywilizacji, używając chemicznej i genowej manipulacji, już od urodzenia adaptowali przed przedstawicieli swego gatunku do ich przyszłych ról, czy to robotników, żołnierzy, dyplomatów, czy nawet artystów. Obserwatorzy z adeptus administratum zaczęli się zastanawiać, czy uczynienie laer protektoratem imperium nie byłoby bardziej efektywnym od czasochłonnego i kosztownego podbijania tak wydajnej rasy. Fulgrim kategorycznie jednak odmówił, i nie chciał nawet słyszeć o współpracy, upierał się, że tylko ludzkość jest perfekcyjna, rasa obcych, mająca obnosić się z ideałami na poziomie człowieczych, była bluźnierstwem i nie zasługiwała na nic poza anihilacją. Nakazał swym lordom, dowódcom, natychmiastowy atak, rozpoczynając wojnę, której, e, e, której trwanie Rada Terry przewidywała na dekady. Feniks, usłyszawszy to założenie, pokręcił głową i obiecał, że w miesiąc Laeran znajdzie się we władaniu imperium, dzieci imperatora, we współpracy z pułkami imperialnej armii, lorda dowódcy Fejla, natali. Nie, nie nie, chodzi o Feil przez AI, czyli słynnego takiego fejla, co można zrobić, ale przez Y. E, natali oni na laer w kosmosie na powierzchni ich nie, świata, pod powierzchnią ich oceanów, i przebili się przez kadłuby ich orbitalnych platform. Sam świat był niezwykły, jego wężowi mieszkańcy wykorzystywali technologię antygrawitacyjną. By unosić ogromne platformy koralowe ponad powierzchnią oceanu, który po globalnym ociepleniu zalał wszystkie lądy. Dosłownie wszędzie Astartes napotykali przeciwników przygotowanych do realiów walki dzięki genetycznym usprawnieniom. Okręty wojenne połączone były bezpośrednio z umysłami swych załóg poprzez technologię cybernetyczną. Wojownicy walczący w wodzie posiadali skrzela, by móc pod nią oddychać. Zwiadowcy dorównywali prędkością poruszania się Landspeederowi. Wzrok strzelców pozwalał celować do pojedynczych kosmicznych marins znajdujących się w odległości kilometrów. Ilość ofiar po obu stronach była horrendalna. Szacuje się, że tylko biegłość koncyliarzy III Legionu w ich sztuce uratowała dzieci imperatora przed utratą ponad połowy za startes. Laer nigdy się nie poddali. Ich ostatni wojownicy skonali w obronie świątyni poświęconej Bogu Chaosu Laneshowi w ruinach stołecznego miasta. miesiąc po rozpoczęciu ataku Fulgrim zatknął sztandar imperialnej akwili na ich truchłach, jako jedyną nieskazitelną rzecz pozostało na planecie. Ponad 700 legionistów zginęło, sześć razy tyle e, było rannych, Fulgrim był jednak przekonany, że dotrzymał swojej obietnicy. W walce z najdoskonalszą z dotychczas spotkanych obcych ras ludzkość okazała się potężniejsza. Oczywiście podbój Laer oznaczał początek potępienia Fulgrima, całego trzeciego legionu i rozpoczęcia tego, co zakończyć się miało odwróceniem od blasku światła imperatora. Układ Laeran. Od 10 tysiącleci, 10 tysięcy standardowych lat, jest jednak lokalizacją trzech imperialnych miast i Tuzinów kolonii górniczych, a wszelki ślad po jego niegdysiejszych zinowładcach, jak i ich korupcji, zaginął. Podbój 1420, to jest w polskim tłumaczeniu, zdaje się w książce, to była planeta rzeźnia. Około 1 roku 31 milenium po zwycięstwie nad Laer. Lord dowódca Eidolon wraz z elitarną pierwszą kompanią dzieci imperatora, opuścił 28. Flotę Ekspedycyjną, by udzielić wsparcia 9 Legionowi krwawym aniołom na świecie śmierci Urysearach. Planeta została oficjalnie zakodowana jako 1:40-20, będąc z 20, 20. planetą wciągniętą pod władzę imperium przez 140. Flotę Ekspedycyjną dowodzoną przez kapitana Legionu Krwawych Aniołów Kitza Froima eee, nie będąc w stanie przetłumaczyć ostrzeżeń z orbitujących wokół planety nadajników satelitarnych Intereksu, które miały ostrzegać <laughs> zbliżające się statki gwiezdne by trzymać się z daleka od Sarach, From, nakazał kontyngentowi trzech kompanii Krwawych Aniołów rozpoczęcie operacji desantowych. To czego nie wiedział kierując swoich podwładnych do działań mających na celu podbicie planety to fakt. Że była ona więzieniem dla świadomego gatunku obcych nazywanych megarachnidami. Ze względu na silne wyładowania atmosferyczne, wszystkie promy 9 legionu zostały strącone z kursu i wylądowały w znacznych odległościach od siebie. Atmosfera, atmosfera wpływała również na komunikatory VOX, co zdecydowanie utrudniło koordynację przemieszczeń. Siły na powierzchni rychło zaczęły przesyłać na orbitę zniekształcone wiadomości o tym, że planeta jest zamieszkała przez niewiarygodnie wrogo nastawionych Zinos. Z kolejnymi raportami przekazano, że wielcy obcy przypominają pajęczaki, i są zbyt, są zbyt potężni, zbyt liczni, by pokonać ich bez wsparcia. Niewiele później krwawe anioły rozesłały pilny sygnał alarmowy, wezwanie o pomoc i ekstrakcję. Ostatnia z wiadomości pochodziła od samego kapitana Kitasa Froma, który przez zaciśnięte zęby oznajmił, ten świat to morderstwo. Określenie się przyjęło, i od tamtej pory pozostało nieoficjalną nazwą, wykorzystywaną w imperium, gdy mowa była o Urisarach. Kompania dzieci imperatora pod dowództwem Eidolona w końcu dotarła, by odpowiedzieć na wezwanie o pomoc. Poczynili jednak te same błędy, których dopuściły, dopuściły się Krwawe Anioły, i grupy desantowe zostały rozdzielone przez potężne wyładowania atmosferyczne. Choć poniesiono spore straty, jedna z grup desantowych, dowodzona przez kapitana Saula Tarwica, odkryła ogromne struktury, które wyglądem przypominały skamieniałe drzewa. Na ich gałęziach nabite były truchła kilku kosmicznych marin z Legionu Krwawych Aniołów. Afruwające warianty me megarachnidów pożywiały się z bezczeszczonymi ciałami. Po zniszczeniu tego dziwnego tworu, niebo nad miejscem, gdzie się znajdowało, zaczęło się nagle przejaśniać, a burze, które od początku nękały imperialne siły w tym miejscu, ucichły. Kapitan Tarwid zrozumiał, że te struktury były w rzeczywistości sztucznymi tworami, mającymi na celu kontrolę pogody i to one były odpowiedzialne za okrutne wyładowania atmosferyczne. Obcy natomiast skierowali swe siły do odbudowy drzewa, a kolejne setki ich wojowników. Ruszyło do wyrżnięcia pozostałych przy życiu dzieci imperatora. Próżno szukać honoru w pierwotnym lądowaniu. Mnóstwo braci bitewnych utraciło życie w walce z obrzydliwie szybkimi megarachnickimi wojownikami na powierzchni śmiercionośnej planety o oszalałej, chciałoby się powiedzieć, atmosferze. Przez błędy Eidolona zdobyta chwała bliska była żadnej, przynajmniej do momentu, w którym wilki Luny nadciągnęły z odsieczą, dostawiając do szali własne siły. Astartes z 63. floty ekspedycyjnej, prowadzonej osobiście przez Mistrza Wojny, rozpoczęli lądowanie przez wyrwę w wyładowaniach atmosferycznych, ratując dzieci Imperatora w ostatniej chwili przed przytłoczeniem ich przez przeciwnika. Megarachnic zostali rozproszeni, a na planetę rozpoczął się desant na pełną skalę. Dziesięć kompanii Wilków Luny Pozostały przy życiu resztki III Legionu, dziesiątki tysięcy żołnierzy Imperialnej Armii i kilka Tytanów z Legion Mortis, rozpoczęły metodyczne wyrównywanie całych połaci terenu, ze szczególnym uwzględnieniem napotkanych tych drzew. Niszczenie tych ostatnich stopniowo załamywało atmosferyczną barierę nad rzezią czy tam morderstwem, w zależności od tłumaczenia. Chorus, który dowodził imperialnym szturmem ze swego okrętu flagowego na orbicie, był bardzo zadowolony z poczynionych postępów. Zaczęto się nawet zastanawiać, czy nie warto wycofać się z planety teraz gdy odpowiednie lądowiska są zabezpieczone i nie byłoby problemu z ekstrakcją sił. Rozważania zostały jednak przerwane przez nadciągnięcie niespodziewanego gościa. Sam Prymarcha Sanguinius przybyłby zbadać ciała swoich synów, którzy polegli na pierwszych etapach kampanii, po czym w, w ramach wendety włączył do bitwy pięć kolejnych kompanii swoich własnych krwawych aniołów. Tysiące megarachnidów dosłownie wylewały się z lasów i kanionów m, t planety, wydawałoby się niekończącej się fali. Nie było to jednak w stanie powstrzymać postępów imperium, choć nie wycofali się ani razu, wciąż tracili kolejne grunty. Szóstego miesiąca kampanii zdawało się, że obca rasa niedługo stanie na krawędzi wymarcia. Eksterminację przerwało pojawienie się w układzie floty wysłanej przez Interex. Miała ona na celu ustalenie, kto atakował ustalony przez nich rezerwat megarachnidów. Po nawiązaniu kontaktu z wysoko rozwiniętą cywilizacją ludzką Interexu mistrz wojny zakończył kampanię przeciw obcym. Na planecie spotkanie z przybyłymi było sprawą zdecydowanie istotniejszą. I e, dzisiaj, ten, e, dzisiaj kończymy w tym momencie, jeszcze tak wspomnę, że właśnie na tej planecie a, Lucius a wieczny, Lucius the Eternal walczył właśnie z megarachnidami i sobie tam poczyniał ostro z nimi. Więc jak to twierdził, że to jest taki świetny trening, do tego stopnia, że walcząc jedną swoją bronią, swoim mieczem, to jeszcze dodatkowo e, walczył trzymał w ręce któryś, któryś z odnóży właśnie Megarachnidów i sobie nimi jeszcze poczyniał i używał, na co oczywiście dzieci Imperatora, te cypuryści cudowni i tak dalej, trochę byli skrzywieni, no ale Lucius sobie się tam zabawił. E, tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Następny będzie Pogoń za Diasporeksem i bitwa o Gwiazdę Korolis, e, więc, e, więc no i potem będzie bitwa o Tarsus i bitwa na orbicie i tam jakieś i tak dalej, i tak dalej. Tak więc dużo ciekawych rzeczy jeszcze przed nami. Tyle na dzisiaj. Dzięki Wam bardzo. Trzymajcie się. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.